Didn't even get to cross.
Witajcie moi kochani widzowie, z tej strony Taksi Z R T. Słuchajcie, dzisiaj jak zwykle nie będzie nudno. Nie będzie nudno na naszym wspaniałym odcineczku. O, tutaj bitwa Guilty, może za chwilę ją ogarniemy. E, słuchajcie, zrobiłem dzisiaj już całą awkę, e, zrobiłem wszystkie awki i dzisiaj, słuchajcie, z dniem dzisiejszym, czyli z niedzielą dwunastego lipca, e, wy dostaniecie ten odcineczek trzynastego lipca w poniedziałek. E, ja, słuchajcie, kończę Weekend Expa. Tak, był Weekend Expa i w tym, słuchajcie, czasie wbiłem naprawdę sporo poziomów. E, no i został nam, słuchajcie, mam dzisiaj dylemat, jeśli dziś wbiję dwusetny level, to będzie kozak opór, a wystarczy wygrać jeden, słuchajcie, loszek jakiś porządniejszy i będzie dwusetny poziom. Na razie jednakże go nie mamy. Słuchajcie, mamy już tylko trzysta siedem grzybków, refy ostatnio wchodzą całkiem niezłe, więc niedługo no, będziemy już jak coś tam zakupywać, nie? Żeby się nie owalać. Ehm, no dobra, ale na początek musimy wszystko to sobie, sobie, że tak powiem, odświeżyć. <sighs> Niestety nie. Eee, siła wytrzyma. O, to już lepiej, to już lepiej. Tu jest szczęście, a jest siła dla maga, to raczej też nie. No i, i szczęście. Powiem szczerze, e, tylko jedna itemka sensowna. No może jeszcze ta, za chwilę zobaczymy. E, wchodzimy tutaj i, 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 i inteligencja, nie, plus czterysta to nie. E, wojownik, wojownik, wojowniku, wojowniku. Uff. Możemy mu wymienić w sumie, no możemy, no dobra, wymieniliśmy mu, niech ma chłopak, niech ma. Em, dobra, sprawdzamy zbrojownię, czy w zbrojowni trafiło się coś, co mogłoby mnie zainteresować i żebym mógł to sobie kupić i sobie to może zmienić w, e, w W C K-u. No, być może, może, o tutaj sporo zręczności, plus czterysta cztery, a ile nasz ma? A, no tak, nasz ziomuś tak ma dobrą w miarę itemkę. E, Okej, rozdajmy im jeszcze poziomki, e, po jednym, słuchajcie, po jednym poziomku dla każdego. Ja stawiam. Standardowo. E, <clears throat> nie, nie, nie i... O, dobra, wytrzymałość dla naszego maga, tak? E, no dobra, dobra. Dobra, okej, ja jestem w stanie tak... Tak sobie zarzucić to teraz. E, mam milion dziewięćset tysięcy kasy i coś z tym trzeba zrobić, słuchajcie, dzisiaj... E, w ogóle czekajcie, eliksirki dwunastego. O nie! Toż to dzisiaj. Toż to dzisiaj. To mi się zaraz kończy. Dobra, szukamy eliksiru na zręczność. Pewnie takowy mi się nie trafi. Znając mojego farta, słuchajcie, nigdy mi się nie trafiają eliksiry tak często, jak ja tego chcę. A niestety chcę tego bardzo często.
No jestem, jestem w szoku, słuchajcie, co tak za pierwszym razem? Ja nie jestem przyzwyczajony, żeby to tak mi ten... No ja nie mogę, nie wierzę, widzieliście? Dopiero za pierwszym odświeżeniem. Że to jest przecież, słuchajcie, nienormalne. To jest jakaś patologia, ja, ja już jestem przyzwyczajony, że załóżmy, nie wiem, za trzydziestym, za czterdziestym, ale gdzie za pierwszym? Jaki opór. Dobra, może odświeżmy sobie raz, skoro dzisiaj mamy... Ja nie wierzę! Słuchajcie, dzisiaj mamy jakiegoś farta z dupy do eliksirów. Nie, ja nie mogę, aż się oplułem, słuchajcie. Ja, nieśmiertelka za hajsik. No spoko, ej, mamy dzisiaj naprawdę niezłego farta. To trzeba wykorzystać. Mm, dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, słuchajcie, odświeżam. E, jeszcze raz odświeżam. No i czyżby ten farcik mój już się skończył tak szybko, ale... I tak jestem, słuchajcie, no jestem, że to tak ujmę, pozytywnie zaskoczony. No może gra już, słuchajcie, na litość mnie bierze, chciała się nade mną zlitować, sobie pomyśleli, a mu tak zaw nigdy nic dobrego nie dajemy, to dziś mu damy tak, tak wyjątkowo, nie, nie, no niech ma, no niech się cieszy, no niech się cieszy. Dobrze, dobrze, okej, ja nie pogardzę, ja nie pogardzę, dziękuję, dziękuję, ja jestem wdzięczny, bardzo nawet, nawet bardzo jestem wdzięczny. No ale może jeszcze, ja może zaryzykujmy jeszcze raz. No, żeby to była druga, słuchajcie, wytrzymałka, znaczy yy, nieśmiertelka za kasę, to bym się chyba obszczał. I to nieźle. No ale dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Nie, widzę, że słuchajcie, ten farcik był chyba taki przelotny tylko. Nie mówię, że był słaby, no bo to było raczej piękne. No dobra, jeszcze jedna wytrzymałka tutaj wpadła, okej, sponio, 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 mi pasuje git. Eee, wytrzymałość, wymienimy to sobie mu, co? No, wymienimy. Eee, okej, okej, no to może czas coś zainwestować w siebie. No, może, może zręczności troszeczkę. Dobra, i jeszcze w szczęście. Okej, za mało złota, niestety nie stać mnie na dalszą inwestycję w siebie. No ale możemy teraz kogoś zaatakować. Yy, tylko kogo? Możemy zaatakować misia Gogu. O, Blade'a. Czy, czy ja mu dam radę w ogóle? Sprawdźmy, sprawdźmy, czy, czy go pokonam. Uj, chyba nie. Ch- chyba nie. Nie. Ani jednego kryta nie wsadziłem, co jest dziwne, ale zdarza się, zdarza się. E, teraz tak, wbijamy do gildii, może już nie będę pisał, że nagrywam. E, atakujemy zombie z suterany, dwieście osiemnasty poziom, słuchajcie, i jest gites. Pozdrawiam całą swoją gildię, e, połowa gildii, słuchajcie, w, e, w, powędrowała na lochy gildii bodajże do Wesołych, chociaż mogę się mylić. E, dobrze. Żeby nie przedłużać, e, w sumie wykorzystałem już dzisiaj wszystko tak jak należy. E, warta? Nie, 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 nie.
Z-, zobaczymy, jak tam postęp naszych osiągnięć. Tutaj do walki muszę jeszcze tysiąc walk, what the fuck. E, ukończonych zadań, no jeszcze drugie tyle muszę trzymychnąć. Tutaj godzin jeszcze, jeszcze dwieście trzydzieści. No i tutaj pięćdziesiąt tysięcy. Dobra, te pięćdziesiąt tysięcy jest jeszcze do ogarnięcia. E, słuchajcie, na forum Shakes and Fidget już, e, wcześniej pojawiały się informacje na temat twierdzy, jednakże no, wiemy tylko tyle, że, e, w sumie, w sumie to jest tak niepotwierdzone, że nie chcę się nawet wypowiadać, żeby was nie okłamywać. Jednakże możecie sobie wchodzić, słuchajcie, na forum, e, Shakes and Fidget. E, wpisujecie po prostu w Google, Google, e, Shakes and Fidget i na pewno znajdziecie. E, tak czy inaczej warto tam, słuchajcie, wchodzić, tam są takie update'y, ludzie tam piszą o różnych rzeczach i administratorzy tam piszą i tak dalej. O przyszłych update'ach. No możecie to, sobie to sprawdzić. No dobra, ja sprawdzam, e, zom-, atakuję, e, zombie syjamskie. Wracając do tego forum, możecie tam z-, właśnie spotkać się z inf-, informacjami na temat twierdzy, przeczytać je sobie, e, mniej więcej, coś, czegoś tam się dowiedzieć. No ja, ja za dużo się nie dowiedziałem, no bo oni sami jeszcze dużo nie wiedzą, słuchajcie, i ta twierdza, e, prędko nie wejdzie, może tak to ujmę, no ale cóż, no może, można czekać. E, okej, mm, atakujemy zombie syjamskie i idzie na razie dobrze. Widzę, że krytów sia-, siada, kryty siadają, uniki też siadają. No to w sumie spoko, nie? W sumie spoko, ale on ma mało siły bardzo, co się nie dziwię, no. Ale, ale życia to on ma, chłopak, no ma, ma życia, nie? Uuu, ładny kryciol za milion trzysta, ładnie pocisnąłem. Dobra, zabrałem mu, no ja strzelam na oko ze trzydzieści procent H P, e, i no dwadzieścia siedem, byłem blisko, byłem, byłem blisko, nie? E, dobra, skoro tutaj mamy już zrobione, e, atakowałem już, aha, mm, ostatnia nasza waleczka. A w sumie to i tak powędrowali, e, wszyscy od nas na ten, więc nie, może nie będziemy jej oglądać. E, i teraz tak, wieża. Czy jesteśmy dzisiaj w stanie pokonać wieżę do trzech razy sztuka? Słuchajcie, do trzech razy sztuka sprawdzamy. Półcalineczka. E, przypominam, że jest to wojownik. Mam nadzieję, że nasz wojownik sobie z tym wojownikiem szybko poradzi, jednakże widzę, że nie. Widzę, że nie. Co, to nic, że słuchajcie, nasz wojownik ma siły dużo więcej, a pamiętajcie, że siła daje też odporność na siłę, więc załóżmy, jak ktoś ma, nie wiem, pięć tysięcy siły i ktoś ma cztery tysiące siły, to ten, kto ma cztery tysiące, będzie zadawał o niebo słabszy damage. Ale w tym przypadku, jak widzicie, to, to się po prostu nie, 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 nie miesza ze sobą i chyba to tak nie działa.
A co ten... Uuu, lala, ale pojechał z tym krytem na koniec. No na końcu dowalił, ale przez całą walkę nic żadnego kryta nie walnął, to później, później jednego musiał walnąć. Okej, skoro to jest wojownik, to najlepszą kontrą na wojownika kto jest? No kto? No kto? Niech usłyszę to z waszych ust. Oczywiście mm, zwiadowca, słuchajcie, zwiadowca e, może robić uniki, e, w, no i jak sami widzicie, no często te uniki się pojawiają. E, no ale też ta półcalineczka ładne kryty siecze, no i te kryty, słuchajcie, nas niszczą, nie? No ale dobra, może, może taksi coś działa, słuchajcie, może taksi, wierzmy, wierzmy głęboko, trzymamy kciuki, może zjedziemy tą półcalineczkę, zabieramy jej naprawdę sporo H P, sporo H P, ona ma dwieście ósmy poziom. Ej, zaczyna się nam robić ciekawe. Za każdym razem, gdy tak na chwilę przystopuję i mówię, że już zaczyna nam się robić ciekawie, to zaczynam dostawać kryty po, po, no, po, po milion, nie? I to jest akurat dziwne, to jest, to mnie dziwi. O! No dwa miliony sześćset tysięcy, no zasadniczo było blisko, zasadniczo było blisko, no ale teraz, może teraz się bardziej postarają, ja jeszcze się tylko lekko napiję. Wasze zdróweczko, słuchajcie, pamiętajcie, lekka popita musi być, każdy youtuber o tym wie. A być może nie każdy, ale dobrzy youtuberzy wiedzą o tym. Dobra, półcalineczka, kurczę, ja widzę, że, że nasz barbar dzisiaj jakoś tak nie, nie w formie, no. No chłopak, chłopak jakiś taki zawstydzony trochę, czy coś. O, Maguś, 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 Magusiu, Bakusiu, aj, żeby kryta nie to byłoby lepiej. Ehm, no dobra, no ale może teraz Szczwana Kunegunda pojedzie jeszcze bardziej i może zjedzie poniżej sześciu, w co wątpię, to są chyba jakieś marzenia odległe. No, ale siadł kryt. No i uniki siadają. No, w sumie to nie idzie jej tak źle, nie idzie jej tak źle, słuchajcie, mamy poniżej dziesięciu milionów H P, już zjechaliśmy. No ale nie, no sam dziewięć milionów nie ma opcji, nie ma szans, ja tutaj jeszcze sobie włączę mm, trena na Hero Zero już ostatniego. E, no nie ma szans, nie ma szans, że zjadę. E, Okej, słuchajcie, trzecia próba, ostatnia próba. Mam nadzieję, że wygramy. Jednakże to różnie bywa, słuchajcie, różnie bywa. Ale myślę, że na następnym odcineczku już powinienem, powinienem jej dać radę, bo to tak naprawdę teraz zależy od szczęścia, od ilości uników, od ilości krytów od moich ziomeczków. To jest najważniejsze. No bez tego nie wygramy, słuchajcie, bez tego nie wygramy. Tutaj nie liczą się jakieś specjalne e, staty każdego z nas, tylko głównie to, czy mamy farta, czy nie mamy farta i tyle. Albo załóżmy, ile Maguś otrzyma krytów, no bo jak on dostanie dwa kryty, to pada, nie? A jakby jeszcze teraz strzelił sobie kryta, o, na przykład tego za milion trzysta, o, no, no ładny siad kryt, nie? No i żeby Szczwana Kunegunda teraz uniknęła kilka razy porządnych, no ale widzicie, teraz, teraz ciągle obrywa, widzicie? Nie uniknęła na razie żadnego ciosu, każdy, każdy obrywa, każdy obrywa. No to jest masakra. No i teraz ja mogę się założyć, że ona nie zjedzie poniżej dziesięciu...
No i jedenaście milionów, no to chyba tym to, to proste, że już nie zjadę, nie? Wow! Ja nie mogę. dziewięć milionów zabrałem H P, a to jest całkiem spora liczba. Wiecie co? Zaatakujmy jeszcze raz. Może do czterech razy sztuka. Może czas, czasami tak jest, że i do czterech razy sztuka, słuchajcie. Gabryś się tutaj czai. Gabryś, pozdrów widzów.
Dzień dobry, tutaj Gabriel Z R T, pozdrawiam.
No dobry wieczór raczej, ale dobra. Ty, Gabryś, ty czemu nie śpisz?
No.
Do spania, ty dwudziesta druga już. Dobra. Atakujemy ją i... I jeszcze jedno, o dobra, siadło, siadło jakoś tam, chociaż szkoda, że tych krytów, no przydałoby się, żeby Maguś, on ma przecież pięćdziesiąt procent na kryta, no i sam dostał dwa kryty, rozumiecie to? To jest niesamowite. Dobra, może Szczwana Kunegunda się teraz bardziej popisze, jakby zabrała tak, słuchajcie, jeszcze tak z pięć milionów H P, to już by było super, to by było super. No ale nie zabierze, umówmy się szczerze, no i musimy być też realistami, chociaż w tej grze wszystko jest pr-, możliwe, to mi już, słuchajcie, udowodniła ta gra przez tyle lat doświadczenia. No i spójrzcie, spójrzcie, wchodzą ładne ciochy. No i... No, wiecie, Taksi nieraz pokazał, że i dziewięć milionów H P może zabrać, ale w sumie, żeby dziesięć to chyba, chyba nie. Ale jest szansa, jest szansa, sprawdźmy, no, żeby jakieś uniki, Taksi, no uników więcej, kurde, zwiadowca, nie? No, szczuplutki, taki, taki goblinek mały. Dlaczego on nie robi tak dużo uników? O, i kryty nawet siadały teraz przez pewien moment, no ale niestety, niestety. No nie, no zdarza się, słuchajcie, zdarza się. No dobra, no to co? Słuchajcie, jeśli chodzi o wieżę, to na razie nie jestem w stanie nic z niej zrobić. No ale może damę z brodą, słuchajcie, przy, przypomina wam się Eurowizja. E, no, mnie się przypomina, tylko że to była baba z brodą, a nie dama. E, no mniejsza z tym. Ja myślę, że jestem w stanie go pokonać, tak jak mówię, wszystko od szczęścia zależy. Ilość uników, ilość bloków, e, staty, tak jak mówię, no staty tutaj są jakby średnio ważne, nie? E, no pierwszy, pierwszy raz cztery miliony H P, no średnio nam przepowiada, ale dobra, spróbujmy. E, kolejny atak na damę z brodą, no i może tym razem, może tym razem, może Taksi skusisz się? Um, idzie jeszcze gorzej niż poprzednim razem, okej. Okay. Ona więcej blokuje ciosów niż ja unikam. To jest chyba jakiś żarcik. Czyż nie? Czyż nie? Czy to nie jest jakiś żarcik? No chociaż... No dobra, trzy miliony pięćset jakoś tam nadrobił. Okej, i teraz ostatni raz, słuchajcie, mam nadzieję, że teraz, o, fajnie się zapowiada, bo jest jeden unik.
Ogarnijcie się tam. Dobra, mm, lecimy, lecimy, atakujemy. A są uniki, są uniki, jest dobrze. O, jest, były uniki przez moment. E, dobra, idźcie. No i, i tyle. I, i dobra, jak już tamtego zaatakowałem cztery razy, to i tutaj mogę zaatakować cztery razy. Okej, to jest mój ostatni atak na damę z brodą. Ostatni atak na tym odcineczku. Wiem, wielka szkoda, wielka szkoda. Mam nadzieję, że mi się uda. Byłbym naprawdę ucieszony, ale widzę, że nic z tego. Nie. Nie po takich krytach, słuchajcie, no poszło te, ten czwarty raz, im częściej atakuje, słuchajcie, tym idzie gorzej, no to to jest, to jest jakiś żarciol. E, no dobra, słuchajcie, no to co, nie pozostało nam nic innego, jak może u-, spróbować kogoś tutaj pokonać na ręce, o, może załóżmy tego, może Jaka sobie zaatakujemy, co prawda mam mniej H P, e, mniej, e, szczęścia, ale no zręczności mam o te tysiąc dwieście więcej, więc E, uników chyba powinienem robić więcej. A no nie robię, nie robię ich więcej jak na razie. Co mnie dziwi, jednakże, no okej, okej. Dobra, już zaczynają się pojawiać jakieś uniki z mojej strony, jednakże widzę, że to nie wszystko, to nie wszystko. No come on, no wiecie, żebym, żebym robił, słuchajcie, mniej uników niż ktoś, kto ma tysiąc dwieście e, zręczności mniej, no to jest akurat całkiem dziwne, ale okej, nie jestem w stanie to przeboleć, jestem w stanie to przeboleć. No to co? Mm, słuchajcie, zabieramy się za czytanie, mm, za czytanie wiadomości. Mam dzisiaj do, do przeczytania te, e, trzydzieści. Sanderka, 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 pozdrawiam cię również, dziękuję, miłe słowa od fanki, super, zawsze fajnie u-, usłyszeć, nie? Mam konto, ale mam inne gry, chciałbym nagrywać S F, lecz nie mogę, wyświetla mi F P S dorać. E, składa jakoś lepiej zdania i tak dalej, <laughs> będzie dobrze, nie? E, ale pozdrawiam. E, Pawlo dziesięć, Taksi, rób częściej odcinki, bo nuda na YouTubie. Um, wiesz, no, częściej z Shakesa i Hero nie mogę robić, bo będzie jeszcze większa nuda u mnie na kanale, a tego też byśmy nie chcieli, tak? E, musimy dojść do jakiegoś konsensusu. E, siemaneczko, pozdrowisz, czemu nie nagrasz na serwerze W jeden? E, bo to jest najprawdopodobniej mój ostatni serwer z Shakesa, jaki kiedykolwiek będę nagrywał. Najprawdopodobniej, nic nie obiecuję, słuchajcie, ale myślę, że do, do tego pięćsetnego będę tutaj grał. E, pozdro ode mnie i gildii Legendy Mrocznych Diabłów z S piętnaście. Pozdrawiamy, rodzina Z R T. Fajna gildia, polecam wszystkim. E, Zielony Lis, e, siema, jestem hamem, pozdrów, <laughs> pozdrowisz, e, nie wiem, czy chodziło ci o fanem, czy jesteś hamem, no nie wiem, pozdrawiasz, po-, pozdrawiam oczywiście.
E, Siema Taksi, dobrze ogląda mi się twoje odcinki, podoba mi się, jak prowadzisz swój kanał, pozdrowisz, wierny fan, oczywiście Mikis, dobrze to usłyszeć, pozdrawiam cię. Zawiodłeś mnie Taksi, nigdy tak nie powiem, Taksi jest najlepszy, Taksi moim bogiem, dzięki, że nagrywasz. A, <laughs> okej, okej, pozdrawiam. Wchodzi do wieży i ziomków ulepsza, seria Taksi Z R T jest najlepsza. Uuu, pocisnęłeś mój czarny bracie, pozdrawiam cię, pozdrawiam. Ręka na myszce i tak was pocisnę. Czy to jest taksi? No tak, oczywiście. Uuu, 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 damn. Mistrz Shakesa, dziękuję, pozdrowionka również. No, powiem, że poprawiłeś mi humor, chociaż i tak w sumie miałem dobry, ja zawsze mam dobry humor. E, dobra, nie zawsze. E, taksi, pozdrowisz na odcinku. Łucz, Łucznok, oczywiście, że cię pozdrowię. Pozdrawiam cię, mistrzu. Pozdrowisz na odcinku. Konstruktor, pozdrawiam cię na odcineczku bardzo serdecznie. Diabelski diabeł, u, masło maślane. Cześć, pozdrowisz mnie na odcinku, please. Oczywiście, pozdrawiam cię. <gasps> Co tu się stanęło? Dobra, nieważne, wracam. Ej, siemanko, przyjmiesz mnie do gildii. Niestety masz za niski poziom, troszeczkę za niski poziom. I kiedy nowy odcinek? Od tego jest harmonogram. Zapraszam wszystkich na harmonogram e, na moim kanale. Pozdrowisz, hej taksi, oczywiście pozdrawiam cię i witaj. Dlaczego usunąłeś ze swojego kanału serię z świata S dwadzieścia dziewięć? Mm, no powiem, powiem ci szczerze, że niestety ta seria była troszeczkę za słaba, troszeczkę tam dźwięk, troszeczkę ja miałem za mało energii, ale myślę, że S trzydzieści to nadrobiło, S trzydzieści to już nadrobiło i przebiło S dwadzieścia dziewięć, dlatego S trzydzieści zostanie seria i S trzydzieści dwa przebija X dwa, nie? No wiadomo, coraz jesteśmy lepszy. Lego, dziękuję, miło, miło to słyszeć, naprawdę miło to słyszeć, dziękuję. Będzie konkurs na twoją postać, yy, na tą nieprędko, ale pewnie będzie. E, siema, pozdrowisz na odcinku, Taksi jeden dwa trzy, pozdrawiam cię, pozdrawiam. E, Eskapada, pozdrowisz, pozdrawiam, e, pozdrawiam jeszcze raz. Siema, pogadamy na TeamSpeak, podaj serwer na TeamSpeak trzy, pogadamy, ok, pozdro. E, niestety na razie nie. Na razie gadałem tylko z fanami, z którymi nagrywałem Agario, ale może wkrótce coś takiego będzie po prostu miało miejsce. Pozdrawiam. Dzięki, że przeczytałeś pozdrowienia, a więc pozdrawiam cię drugi raz. O, jakiś komar mi tu lata. E, pozdrawiam, Miki Rzepa. E, dobra, lista osób z itemami W C. Uuu, ale ja tą listę mam, Jogi. Dzięki, pozdrawiam. Taksi, jak poszedłeś z T S, było tak bekowo, że masakra. No, szkoda, szkoda, szkoda niestety. No. E, siema Taksi, mam pytanko, co do TeamSpeak, to ogarnąłem już TeamSpeak i następnym razem nie zawiodę Taksi, nie będzie ode mnie echa. E, no mam taką nadzieję, pozdrawiam cię, Wela. Kurde, ten komar mi tu lata, ale zaraz go... A, czekajcie, zabijam komara na odcinku. O fuck.
Trafiony, zatopiony, jak to mówią. Niczym World of Warships, nie? Siema Taksi, mam pytanie. A, dobra, to już, to już nieważne. Mam dobry ekwipunek. No, wspaniałe, że aż go brak. Grapefruit to no, powtórz, powtarzam. Dlaczego to robisz i po co? Dlaczego pomijasz walki gildyjne? O, drugi. Mamy drugiego komara. O, o, ale ja jestem, ale ja jestem. Zabiłem go. Czekajcie. O nie, jeszcze się rusza. No po tym już nie powinien. Słuchajcie, spójrzcie. Spójrzcie, zabiłem kolejnego komara, jestem brutalem. Ech. Won mi stąd. Dobra. Nie róbcie tego w swoim domu. Albo może róbcie, jeśli chcecie spać normalnie. A ja muszę, słuchajcie, siedzieć z otwartym oknem z tego względu, że jest mi po prostu rzeźko i mam energię, taką, taki czuję taki, taki powiew, taki, takie spaliny, spaliny, taki letni deszczyk, pizza gdzieś tam w tle. No. Pozdrawiam, ja, ja to lubię, ja to lubię. Elo Taksi, Isti, pozdrowisz na odcinku, oczywiście pozdrawiam. E, słuchajcie, dziękuję za wszystkie wiadomości, e, przeczytałem tylko tyle, na ile starczy nam czasu, słuchajcie, dalej trzymam się w top trzydzieści osiem, postaram się jakoś tam do top trzydzieści wbić, nie, no byłoby fajnie, no ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. No to co, nie przedłużam, zapraszam was na kolejny odcineczek, widzimy się już wkrótce. Taksi, Taksi Z R T, piona!